Hej, cześć, witajcie, ja jestem Ryś i trochę inny odcinek, nagrywam quizy z FNAFa. Tak, dokładnie, quizy. Będzie pewnie jeszcze jakiś. Yy, w każdym bądź razie yy, możemy w sumie zaczynać. W którym roku powstała druga pizzeria Five Nights at Freddy's dwa? Przepraszam, jeżeli słychać mojego kochanego pieska. No, przecież to jest oczywiste. Jeżeli tak będzie łatwy ten quiz, no dawaj to osiemdziesiąt siedem. Chica. Już jak zginął Purple? On, znaczy ciało jego zginęło, tak? Ale dusza nie zginęła, więc nie no, to jak już to tylko to, ale on nie zginął raczej. Czyja dusza jest w Baby? No nie zobacz. Czy gram to? Gram wszystkie części prawie. Czy Springtrap przeżył spalenie pizzerii? Tak, czemu miałby nie przeżyć? Chociaż hmm, Remnant spala się. Jakby jest uczulony na ogień, tak? Paragraf czwarty. Zebranie wszystkich animatroników w jednym miejscu i spalenie dokładnie. Kim dla Purple Guy'a było dziecko z Five Nights at Freddy's czwórki? Synem. Czwórki, tak, czwórki. Czyja dusza jest w marionetce? Córki Henry'ego. Kto stworzył Leftiego? Henry. Za łatwy jest ten quiz. Five Nights at Freddy's trójka to normalna pizzeria czy dom strachu? A... To też było łatwe. Kiedy powstała pierwsza pizzeria Five Nights at Freddy's? No na pewno nie w tym roku, ani w tym. Z jakich animatroników stworzony jest Molten Freddy? Okej. Nie ze wszystkich fanta... Znaczy no. Animatroniki widzą ludzi jako endoszkielety czy ludzi? Jako endoszkielety. Jakie pierwsze animatroniki były w Fredbearsa? Fredbear i Spring Bonnie. Kto podpalił dom strachu? No przecież na pewno nie Springtrap. Kto stworzył Sister Location? No to już wiadome. Jakie są inne? No, nie ma żadnych dobrych. Jak zginął chłopiec Five Nights at Freddy's czwórki? Oczywiście. Wow, osiemnaście na osiemnaście. Kto się mógł tego spodziewać? Hehe. Nikt a nikt. Hmm.
Hmm. O! W tym może być ciężko, bo w teoriach jestem dobry. W... Jeżeli chodzi o znanie animatroników, też jestem dobry. No piosenki będą ciekawe, może przegram? Chociaż mam nadzieję, że niespecjalnie. Witaj, jestem twoim przyjacielem, przewodnikiem stróżem, który pomoże ci przejść przez ten test. Polega on na tym, że na dole pojawi się tekst do jednej z piosenek dotyczącej gry. Jedyne, co musisz zrobić, to zaznaczyć prawdziwą odpowiedź, tylko uważaj, wyniki mogą się różnić nie tylko oryginalną nazwą, ale i autorem. Co to ma... No ale takich rzeczy to ja nie wiem. Ale takich rzeczy to ja nie wiem. Takich to... Halo. Mm. Nie. Kurde. Nie no, tego to ja nie wiem, ja inny jakiś daję. Autorem nawet, oryginalnością. Co wy? Rozpoznasz animatroniki? Oczywiście. Czwórki, piątki oraz szóstki. No jasne. Rockstar Bonnie. Okej, to będzie łatwe. Springtrap, Springtrap, gdzie on jest, gdzie on jest? No tutaj, hej. Trap Baby. Nie wiem, czy była wcześniej, czy nie, ale tego tu jest dużo, halo. Ale jak ja to dwa lata będę robił. Scrap Baby chyba musiała być, o, jest i ona. Nightmare Puppet. Był wcześniej? Tak. No, okej. Co? <gasps> O nie! O nie! O no, pomyliłem się. Wait. What the? Aha. Okej. Tych nie znałem imion, przynajmniej. Bon Bon. No, to każdy wie raczej. Yy. To jest jako Funtime Freddy i Bon Bon? Yy.
O. Lata. A nie, tu jest Bonbon sam. O. Foxy, ale ten z jedynki, tak? To jest Foxy. To jest Nightmare Foxy. O, tu jest. Hi. Hi, Chica. Tamtej akurat, przepraszam, nie znałem nazw, więc... Mm, Jestem pewnie ślepy tak naprawdę. Nie. No halo, i przecież tu nie ma. Nie no, ale musi. Tu jest ślepcu. Puppet. Taki zwykły, nie? Nie ma. Au. Jest. Hi. mister Hippo. Where are you? Where are you? No, no, no. No. No, nie, nie. Nie. O. To ten od historyjek. Bidbab. Tak, on by, one były tam. O, tu. Super. Irina. O, tutaj jest. Toy Freddy. Takie rzeczy to chyba każdy wie akurat. William Afton. Ale musieli w nawiasie te z Springtrap? To byłoby chociaż trudniejsze, co? Ale tak jakbym wiedział w sumie. Ty byłeś o tutaj. Hej. Nightmare Foxy był na samym dole. Tyle pamiętam. Tutaj jest hej. Molten Freddy. Yy, o, tu jest w ogóle ten Phantom. Yy, Molten Freddy, Molten, Molten, Molten. Był na samej górze. A nie, tu jest. Nie, Boże, Molten, Jezus Maria, ale ja mam Sweet Red Freddy, weź. Molten, no. Mister Can Do. Wait, the what? Ale... Chyba nie ty, no właśnie, ale... Halo. Ty? Okej. To wygląda jak Jacko Chica? To wygląda jak Bonnie bardziej niż Chica, wiesz? Tak pod kątem to średnio widać to. Mm. Mm. Ale chyba to musiała być ona, ale tak dziwnie wyglądało. O, o, tu jest, o, no. Nightmare, no super. What? Przecież to jest też Nightmare Chica. Co jest grane?
Dobra, znajdę Nightmare'a. Music Man, tam był gdzieś chyba na dole. Przepraszam, że ja mam taki zakwany umysł i nie, nie, nie pamiętam niektórych tych. Halo, no gdzie jesteś? Nie można. O, tu jesteś. Hi. Phantom Freddy był pewnie na górze, tak? Tak. Phantom, Phantom, Phantom. A, jednak nie. <laughs> Ale śmiesznie. Uuu. O, tutaj jesteś. Hi. Ennard. Tu jesteś. Bonnie. Tutaj. Candy Cadet. Tu był na górze. O, jest. Fredbear. Tutaj. Secret Foxy. Tam był na dole. Czyli Foxy X. Tutaj Bonnie był pewnie o tutaj. Nightmare był na dole. Nightmare Bonnie, tam był... Nie, to Jacko, bo o tu jest. Mam go. Taka zwykła, nie? To zepsuta, nie no. Zepsuta czy... Chyba zepsuta, bo no. L Chip. Ciekawe, ciekawe. Akurat to jeszcze mo może kojarzę, ale nie jestem pewien już nawet w sumie. To on? Nie. To ty. Nie? No jak to? Nie gadaj, że ty... A, tutaj jest. No tak. Zapomniałem. Lefty był chyba na górze, ale ja jestem po prostu ślepy, tak? Tak. Trochę zapominam. Niestety, no. Takie moje życie. Withered Bonnie na górze był przecież. Ja to w ogóle w pamięci mam. Lefty był tu gdzieś, tu. Golden Freddy był tu. A tam Chica. Nie było jej na dole przypadkiem? Chyba nie. A, o, tutaj coś. Ballora. Nie ma tu nie. Na dole. Hi. Co? Co to jest J J J J? Tak to się nazywa? Co jest?
Ej! Kurde! Co ja mam nie tak z głową dziś? Nie, nie. Secret Golden Freddy. Tu byłeś. Phantom Mangle była na dole. Kurde! Royal Hunt. Tam był tu gdzieś tu na górze. Tak, tutaj. Phantom Foxy. Na górze było? Nie, na dole. Jesteś i ty? Pan Stan? No i znowu to sam, no halo, to ty? Nie. No wyglądasz. Ty? Ty. No. Freddy. O. I'm ready for Freddy. Jacob Bond. Tam był. O tu. Withered Chica. Na dole było? Tak. Security Puppet. Tutaj był na górze. Tak, tak. Dokładnie. Jak mogłem nie pamiętać takich rzeczy? Phantom Puppet. Na dole. O, tutaj jest. Kurde. O. Phantom Freddy na dole był? Nie, nie było tutaj. Phantom Freddy. Rockstar Foxy był tutaj. Happy Frog była. Czy był tutaj? Baby. Na dole czy na górze? Bo już nie pamiętam. Na górze. Chica jeszcze raz. Tutaj było, o, to pamiętam. Phantom Chica. Boże. Na dole czy na górze? To nie na dole, nie? Ja. O, hi. Phantom Balloon Boy. Tutaj. Rockstar Freddy. Tutaj. Phantom Foxy. Oczywiście. Nightmare Chica tam była jeszcze. Na górze. Bucket Bob to pewnie będzie tutaj, tu nie, tu nie, tu nie, tutaj. Pig, pig.
Tutaj. Witrek Freddy. Tutaj. Balloon Boy był na górze. Znaczy na dole. Mister Hugs. To był ten odkurzacz. Tak. Tutaj. Już kończę. No i tyle. Nie, tylko dziewięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy tak super. Um. A to już nawet nie jest o FNAFie, okej. Yy, możemy w sumie jeszcze do dwudziestu minut jeszcze jakiś. Tamten mi słabo poszedł, bo ja mam pamięć jak nie wiem co. Co jak tu rozpoznasz animatroniki po figurkach? Tak? Mam nadzieję. Proszę, niedużo. Ready, I'm ready for Freddy. Bonnie. Ach, Chica. Nie, nie ma ich dużo. Fox. Nie, nie, nie. Co to? Golden Freddy. Tutaj. Springtrap X. On był na górze, na górze. Marionetka, Balloon Boy. Where are you? Oh, hi. Nightmare. Jestem najgorszy w szóstce, wiecie? Najgorszy jestem w szóstce, wiecie? Czemu się powtarzam? Okej. Okay. A, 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 a. Tu Chica była. Tutaj. Tak, jestem najgorszy ewidentnie w szóstce. Nightmare Foxy. Tutaj jestem ślepy. Baby jest tutaj. Funtime Freddy był tutaj. No, jest ładny. Funtime Foxy tutaj. Ballora tutaj. Rockstar Freddy tutaj. Rockstar Foxy tutaj. Lefty będzie na dole. No i teraz tylko Happy Club i tyle. sto procent! Wow, wow! O Boże, dobra, to będzie już tyle w tym odcinku. Myślę, że był w miarę długi. No i co? Pa, pa, do zobaczenia.